Okej, już ostatni. Listy odebrane, prezenty zapakowane. No to teraz nie pozostaje nic innego, jak czekać na dzieci. Ciekawe, kiedy będą. Jesteście już! Cześć! Cześć! Pomachaj do mnie! <laughs> Ale super, że jesteśmy tu razem. Za chwilę zaczniemy przywoływać świętego Mikołaja. Na raz, na dwa, na trzy. Krzykniemy Mikołaju! Ale teraz wstań proszę. Wyprostuj się i uśmiechnij. I podskocz ze mną trzy razy. Raz, dwa, trzy! <laughs> Brawo! Uwaga, jesteśmy gotowi. Na raz, na dwa, na trzy. Mikołaju! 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 Mikołaju!
W królestwie zapanował pokój i wszyscy żyli długo i szczęśliwie. A co to? Zdaje mi się, że ktoś mnie woła. Jesteście! Ale się za wami stęskniłem. Cały rok się nie widzieliśmy. Przeczytałem wszystkie wasze listy. Elfy zapakowały prezenty. Chciałbym porozmawiać teraz z każdym z was, ale dajcie mi chwilkę, bo muszę się do tego przygotować.
Przygotować. Mikołaj poszedł się przygotować, to ja tu muszę trochę posprzątać. Aha. Aha. Mhm.
<laughs> Okej. O nie! Co ja tutaj mam? <laughs> Tylko nie mówcie Mikołajowi. To chyba nos Rudolfa. Oddam mu go później. Mhm. Mhm. O, o. Dobra. No to ja lecę do Rudolfa.
Ho, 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 ho. O, uff, no już jestem z powrotem. Witajcie, witajcie. Słuchajcie, chciałbym wam, chciałbym wam wszystkim powiedzieć, że ja jestem pod ogromnym wrażeniem tego, jak mimo niektórych przeciwności, jakie, jakie zesłał wam los, jesteście tacy dzielni i wytrwali, jak, jak, jak nie poddajecie się, no i, i jak walczycie po prostu o, o to, o swoje, tak? Mm, chciałbym wam wszystkim życzyć dużo zdrowia, dużo właśnie wytrwałości, dużo odwagi i dużo miłości. No i y, pamiętajcie, żeby być dobrymi dla innych. No, także tyle z mojej strony i do zobaczenia za rok. Pa, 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 pa!
To jeszcze raz ja. Mam dla was prezent. Oby dzisiaj spadło mnóstwo śniegu.